Cześć, jestem Ania. Wraz z mężem prowadzę agroturystykę w Beskidach Jałowcówka. Oprócz tego e, prowadzę blog i kanały trail dog kropka p l, e, gdzie dzielę się pomysłami na aktywne spędzanie czasu z psami. Podpowiadam też w kwestiach behawiorystycznych. No i jestem dla Was dzisiaj, żeby odpowiedzieć na pytania dotyczące szczeniaków. Więc przyjęcie szczeniaka pod nasz dach wiąże się z dużym stresem, zarówno dla nas, jak i dla tego psiego małe, maleństwa, które zostaje odłączone od wszystkiego, które zna, co znało dotychczas, czyli od swojej matki, od rodzeństwa, od znajomych zapachów, dźwięków. Więc starajmy się sprawić, aby ten czas był jak najmilszy dla psa, żeby nie dokładać dodatkowo stresorów. Przede wszystkim w momencie przewiezienia szczeniaka do domu starajmy się zabrać jakiś znajomy zapach dla psa, czyli kocyk, na którym on dotychczas spał, albo nawet położyć ten kocyk w posłaniu dotychczasowym, przewieźć, przenieść go najpierw do samochodu, a potem na docelowe posłanie w domu, żeby zapewnić mu ten komfort i jakąś taką bezpieczną ostoję, czyli ten zapach, który będzie się kojarzył pozytywnie z czymś, czymś bezpiecznym. Więc jak już szczeniak będzie u nas w domu, to na początku zaczynamy od tego, żeby zaznajomił się z tym miejscem, czyli dajemy mu zeksplorować całe otoczenie, wszystkie pomieszczenia, żeby zapoznał się z dźwiękami. Jeżeli mamy jakąś klatkę schodową, na której jest głośno, podejść do drzwi, można pieskowi zapewniać komfort w postaci głaskania. Oczywiście też bardzo ważne jest zapewnienie mu legowiska, ostoi, czyli miejsca, gdzie tylko on w obecnym, w danym momencie leży, nikt mu nie chodzi i może być w pełni wyizolowany. Ważne jest to szczególnie, jeżeli mamy w domu małe dzieci. Dzieci lgną do, do psów, do szczeniaków szczególnie i zaburzają relaks, a szczenięta, generalnie psy, śpią nawet do osiemnastu godzin na dobę, więc bardzo ważne jest to, żeby zapewnić możliwość tego snu, ponieważ sen to regeneracja, regeneracja to prawidłowy rozwój, zachowanie homeostazy, więc to jest kluczowe. Kolejną ważną rzeczą jest socjalizacja, może najważniejszą wręcz, ponieważ etap szczenięcy jest jak najbardziej kluczowy, jeśli chodzi o rozwój zarówno kompetencji psa, jak i jego rozwoju umysłowego, fizycznego, psychicznego, ponieważ musi się zaznajomić z wszystkimi bodźcami, które, z którymi na co dzień będzie miał styczność. Oczywiście piesek, mówimy tutaj już o etapie, kiedy jest już wyszczepiony, czyli ma już zakończony cały etap szczepień. Jeżeli tych szczepień jeszcze nie ma, to można go przenosić na przykład w torbie i brać ze sobą do miasta, żeby miał kontakt z ruchem ludzi, ruchem samochodów, jakimiś tramwajami, dźwiękami, które są nietypowe, ponieważ jeżeli będziemy go izolować od tych bodźców, no to będzie się po prostu ich później bał. Socjalizacja też jest bardzo istotna w kontekście innych ludzi, jak i innych psów. Warto zapewnić psu kontakt z dorosłymi, zrównoważonymi psami, żeby pies wiedział, jakie prawidłowe są relacje w kontaktach z, właśnie z innymi psami. Zachowania niepożądane u szczeniąt to przede wszystkim podgryzanie. No, trudno się dziwić, szczeniaki mają mleczne zęby, za niedługo te zęby będą wymieniać, swędzą je dziąsła, więc warto jest zapewnić szczeniakowi dostęp do bezpiecznych gryzaków. Ważne jest to, żeby to były gryzaki przeznaczone czy zabawki przeznaczone dla szczeniąt, ponieważ one mają odpowiednią twardo, twardość i psy sobie nie zrobią e, nimi krzywdy i też odpowiednią wielkość. No i podczas gdy pies na przykład na nas skacze, możemy przekierować to zachowanie, generalnie przekierowujemy niepożądane zachowanie na zachowanie pożądane. Czyli jeżeli piesek na nas skacze, mówimy mu spokojnie, że zachowanie nam się nie podoba, czyli mówimy albo nie, nie wolno, stanowczym głosem, nie dotyka, staramy się nie dotykać psa, nie robić jakichś gwałtownych ruchów, tylko pochwalić za to, jeżeli te cztery łapki będą na ziemi. Jeżeli piesek zaczyna nas podgryzać po sznurówkach czy gdzieś po rękach, mamy tą zabawkę, przekierowujemy to, to gryzienie na gryzienie na przedmiot przez nas, przez nas pożądany. Czyli jeżeli pies ma naszego buta, nie wyrywamy mu, nie zaczynamy psa gonić, jak on ucieka z tym butem, tylko bierzemy na przykład szarpaczek, bierzemy jakiegoś fajnego gryzaka, pokazujemy psu, zachęcamy, żeby zainteresował się nim i jak zaczyna go gryźć, to chwalimy i pobudzamy do gryzienia tej, tej pożądanej przez nas zabawki czy gryzaka, a tamtą spokojnie chowamy. Obszczekiwanie przez psy innych ludzi, innych psów, innych obiektów często wynika po prostu ze strachu, z, z tego, że nie są zaznajomione z danym bodźcem. Warto wie, więc też nie pominąć tego w okresie socjalizacji i jeżeli pies się czegoś obawia, widzimy, że właśnie to szczekanie jest nerwowe, chce odstraszyć dany bodziec, który się do nas e, zbliża, czy do niego, e, kucnąć przy nim, pokazać, popatrz, nic się nie dzieje, wszystko jest w porządku. Można też przekierować go wówczas na przykład na jakąś fajną zabawę, żeby on kątem oka widział ten bodziec, który go denerwuje i pokazać, że popatrz, możemy się bawić, nic ci złego ten, powiedzmy, przejeżdżający samochód czy rower nie zrobi, nie musisz na niego szczekać. Generalnie warto sobie rozgraniczyć komendy, którymi się już od początku będziemy komunikować z psem i jasno artykułować, które zachowanie nam się nie podoba, czyli powiedzieć na przykład nie, czy fe, jeżeli coś pies bierze do pyska, co nam nie odpowiada, żeby wiedział, że takie zachowanie jest przez nas niepożądane.
W pierwszym etapie może być problematyczne um, nauczenie pieska, jak ma kontrolować swoje potrzeby fizjologiczne. Warto jest, żeby każdorazowo, jak pies dużo wypije, czy zje, czy dopiero co się obudzi, od razu odruchowo wychodzić z nim, żeby zrobił tak zwaną sikupę, czyli szybkie siku, czy ewentualnie załatwił e, grubszą potrzebę. E, Wtedy nauczy się, że to załatwianie ma być w konkretnym miejscu, bo jeżeli przeoczymy ten moment i pies zacznie nam, że tak powiem, podsikiwać w różnych miejscach domu, to ten zapach będzie się utrzymywał, będzie ciężko psa oduczyć, żeby jednak w domu się nie załatwiać. Bardzo pomocne jest przy nauce załatwiania się na zewnątrz wprowadzenie komend, czyli na przykład jeżeli piesek się załatwia na naszych oczach w miejscu, czyli na które pożądamy, czyli na przykład na trawniku, dodajemy do tego na przykład komendę siku, chwalimy go za to wylewnie, mówimy super, dobry piesek i z czasem jak będziemy powtarzać tą komendę, to piesek będzie wiedział, czego od niego oczekujemy, od czego jest spacer, od czego jest teraz to wyjście. Przyda nam się również to w podróży. Jak mieszkamy w bloku, jeszcze z windą, czy jakimś, na jakimś wysokim piętrze, to pomocne również mogą być podkłady dla szczeniąt, które kładziemy w jednym miejscu i ważne, żeby wymieniać je regularnie. I jeżeli na przykład piesek zaczyna się załatwiać, podsuwamy po prostu ten podkład, żeby wiedział, że jeżeli już musi się załatwić w mieszkaniu, to niech to robi już w konkretnym miejscu. Ważne jest jednak, żeby z czasem rezygnować z tych podkładów, bo będzie to potem ślepy zaułek. Zabawki w życiu psa, szczególnie szczeniaka, są bardzo istotne. Ważne jest, żeby dobrać odpowiednie do wieku i wielkości pieska. Jest na rynku bardzo dużo różnego rodzaju zabawek przeznaczonych dla szczeniąt. Ważne jednak, żeby dostosować wielkość zabawek tak, by nie mogły ich połknąć i twardość, żeby nie były za twarde. Można zaopatrzyć się na przykład w gryzaki linowe, można kupić szarpaka. Ważne, żeby przy, przy szarpaniu się z pieskiem nie robić tego zbyt intensywnie, ponieważ ząbki są jeszcze delikatnie. Generalnie budowa szczeniaka jest delikatna, więc nie przesadzajmy w takich zabawach siłowych. Oprócz tego można pomyśleć o naturalnych gryzakach. Unikajmy patyków, unikajmy kości, ponieważ no, stanowią duże zagrożenie dla zdrowia i nawet życia naszego psiaka. Można też pomyśleć o zaopatrzeniu się w gryzaki chłodzące. Wpływają one zbawiennie na, podczas etapu ząbkowania, czyli chłodzą dziąsła. Bardzo istotną kwestią jest to, żeby bawić się na powierzchni, która ma dobrą przyczepność. Unikajmy płytek, paneli, na których piesek się może rozjechać. Stawy szczeniąt są luźno związane i można nabawić się dysplazji. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś ciekawego o szczeniakach. Zachęcam Was również do obejrzenia pozostałych odcinków z serii Inna Perspektywa. No i zapraszam do Jałowcówki, gdzie możemy wspólnie popracować z psami albo możecie rozpocząć aktywność ze swoim psem. To do zobaczenia!